To nagranie jest bezpośrednią kontynuacją dwóch poprzednich filmów, które wzbudziły w Was ogromne zainteresowanie i wywołały wiele komentarzy, za które bardzo, bardzo dziękuję. Wiem, że wiele osób zadaje sobie teraz pytanie, no dobrze, skoro stary świat się rozpada, a nowego jeszcze nie ma, to co teraz? Co zrobić, żeby się w tym nie pogubić? Dlatego nagrywam to wideo, aby podzielić się tym, jak ja na to patrzę i co sama robię, aby uspokoić siebie i swój układ nerwowy w tym pełnym chaosu czasie. Może to, co działa u mnie, będzie inspiracją również dla ciebie. Czy też czujesz, że stary świat zaczyna się rozpadać? Coraz więcej chaosu, kłótni, podziałów, a jednocześnie w tobie jest cicha pewność, że to wszystko ma jakiś sens. I właśnie dziś chcę ci powiedzieć, że to nie jest powód do strachu. To jest dobra wiadomość. Stary świat opierał się na iluzji. Przez lata uczyli nas, że wartość człowieka mierzy się tym, co posiada, ile zarabia, jak wygląda w oczach innych. Media podsycały lęk, a systemy wciągały nas w wyścig, w którym nikt tak naprawdę nie mógł wygrać. Ale to była tylko iluzja. Świat oparty na strachu, kontroli i porównywaniu się, i teraz ta iluzja zaczyna pękać. Dlatego czujesz, że coś się rozpada, bo naprawdę się rozpada. Chaos to znak zmiany, a nie koniec świata. Kiedy patrzymy na wiadomości, możemy mieć wrażenie, że wszystko zmienia w złym kierunku. Ale pomyśl, kiedy remontujesz dom, najpierw musisz zburzyć to, co stare i kruche, żeby postawić nowe fundamenty. Kurz, hałas i bałagan nie są przyjemne, ale są częścią procesu odnowy. A to tak samo jest teraz z naszym światem. To, co się rozpada, nie znika bez sensu, robi miejsce na coś nowego.
Ludzie zaczynają budzić się z letargu. Coraz więcej osób nie chce już karmić się strachem. Nie chce żyć w biegu i ciągłej rywalizacji. Może i ty to czujesz. Nie pasujesz już do rozmów o pierdołach. Przepraszam, <laughs> tak mi się wyrwało. Drażnią cię kłótnie o rację. Odwracasz się od mediów pełnych przemocy. To jest dowód, że świadomość się zmienia. Stary świat był głośny, chaotyczny, pełen rywalizacji. Nowy świat rodzi się w ciszy, w sercach ludzi, którzy zaczynają wybierać spokój, prawdę i autentyczność. Dlaczego to dobra wiadomość? Bo gdyby stary świat się nie rozpadał, utknęlibyśmy w tym samym schemacie. Nie byłoby przestrzeni na zmianę. A teraz, nawet jeśli bywa trudno, masz szansę tworzyć coś nowego w swoim życiu. Relacje oparte na zrozumieniu, pracę, która daje sens codzienności, zbudowaną na spokoju, a nie na strachu. Każdy upadek systemu, każda pękająca iluzja to miejsce, w które może wejść światło. A więc co możesz zrobić dziś? A możesz się zastanawiać, no dobrze, ale co ja mam zrobić w tym całym chaosie? I tu dobra wiadomość. Nie musisz zmieniać świata całego. Wystarczy, że zaczniesz od swojego małego kawałka rzeczywistości. To właśnie takie codzienne decyzje tworzą nowy świat. Zamiast nakręcać się wiadomościami, wybierz coś, co cię uspokoi. Na przykład włączasz telewizję i słyszysz tylko kłótnie, politykę i kolejne tragedie. Zamiast tego wyłącz telewizor i idź na spacer. Albo włącz spokojną muzykę i zapal świeczkę. Twoje ciało od razu poczuje różnicę. Zamiast wdawać się w kłótnie, pokaż inną energię. Na przykład ktoś w rodzinie zaczyna podnosić głos, bo chce udowodnić, że ma rację. Możesz odpowiedzieć ciszą albo prostym: tak, rozumiem twój punkt widzenia. To często rozbraja sytuację szybciej niż tysiące argumentów. Zamiast obwiniać siebie, daj sobie akceptację.
Na pewno zdarza ci się, że jesteś zmęczona, nie masz siły na nic. Stary świat mówi: musisz, powinnaś, nie wolno, nie wolno odpuszczać. Nowy świat mówi: odpocznij, bo to też jest część życia. Pozwól sobie na wolniejszy dzień bez poczucia winy. Zamiast wciąż gonić za kolejnym celem, doceniaj to, co masz teraz. Stary świat uczył nas, że szczęście przyjdzie, gdy kupisz nowy samochód, zbudujesz dom albo awansujesz. Nowy świat przypomina, że szczęście możesz poczuć dziś, kiedy pijesz poranną kawę, patrzysz na drzewa za oknem albo przytulasz bliską osobę. Zamiast udawać kogoś, kim nie jesteś, pokaż autentyczność. Na przykład w pracy czy wśród znajomych nie musisz zawsze się zgadzać albo udawać, że ci pasuje coś, co w środku cię uwiera. Masz prawo powiedzieć: to nie dla mnie, spokojnie, bez agresji. Zamiast gromadzić rzeczy, inwestuj w doświadczenia i relacje. Przykładem może być: zamiast kupować kolejną rzecz do domu, wybierz spotkanie z kimś, z kim możesz porozmawiać naprawdę. To zostanie w sercu i nie tylko na półce. A zamiast żyć w ciągłym pośpiechu, wybierz świadome chwile. Jedz obiad wolniej zamiast w biegu. Uśmiechnij się do kasjerki w sklepie, pobaw się z psem czy kotem. Te małe momenty tworzą Twoje poczucie nowego świata tu i teraz. I właśnie o to chodzi. Małe kroki powtarzane codziennie. One wydają się drobiazgami, ale w skali całego życia to one budują nowy świat. Spokojniejszy, prawdziwszy, bliższy Twojemu sercu. Pamiętaj, to, że stary świat się rozpada, nie jest końcem. To jest początek czegoś lepszego. To tak, jakbyś zamknęła jedną książkę, którą już nie miała nic ci nowego do powiedzenia, i wzięła do ręki kolejną, pełną świeżych, interesujących stron.
A teraz, jak możesz i chcesz, napisz mi w komentarzu, czy ty też czujesz, że stary świat już ci nie pasuje? Podziel się, bo gdy widzimy, że inni przechodzą przez to samo, łatwiej iść tą samą drogą. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Pa, pa!